Lekarstwo na odchudzanie.
Oh. Oh.
Cześć, ja mam na imię Ania i tutaj na kanale o Ozempiku mówiłam już, wydaje mi się, nie raz. Na pewno rozmawialiśmy o nim, kiedy Kim Kardashian próbowała się wcisnąć w sukienkę po Marilyn Monroe i niespodziankę, niespodziankę okazało się, że, że lekarstwo nie jest w stanie zmienić kształtu jej ciała i sukienka koniec końców została zniszczona. Jednak to, co udało się Kim osiągnąć, to spopularyzować ten lek, który pomaga w bardzo szybkim czasie zrzucić kilka kilogramów. Ozempik jest to lekarstwo przepisywane na receptę i jego głównym działaniem jest pomoc w walce z cukrzycą. Preparat w naszym organizmie niejako sprawia wrażenie, jakby wydzielał się enzym, który sprawia, że czujemy się pełni, że czujemy się najedzeni i też właśnie w związku z tym ludzie, którzy ozempik biorą, nie mają tak często ochoty na spożywanie posiłków, a możliwe, że tak naprawdę nigdy nie mają ochoty na spożywanie posiłków, a robią, jedzą te posiłki, które jedzą tylko i wyłącznie dlatego, że są rozsądni. W związku też właśnie z tym ozempik, pomimo tego, że ma jedno zastosowanie główne, to również przepisywany jest osobom, które są otyłe, aby pomóc im z tą nadwagą i, i zbyt du- dużą ilością, masą ciała walczyć. Tak więc no, bardzo szybko, bardzo niewiele czasu było potrzeba, aby Hollywood zauważyło to i zaczęło to wykorzystywać w sposób, który no, który już z drugiej strony nie do końca jest według mnie etyczny. Ponieważ tutaj warto zwrócić uwagę, że sytuacja, w której ozempik, czyli lekarstwo na cukrzycę, jest przepisywane ludziom, którzy walczą z otyłością, według mnie w żaden sposób nie jest karygodna. Wręcz powiedziałabym, że właśnie od tego są lekarstwa, żeby pomagać walczyć nam z naszymi problemami zdrowotnymi. I też właśnie w związku z tym, jeśli ktoś otyłym jest i ozempik bierze, to według mnie w żaden sposób nie powinien spotykać się z krytyką. To, co z kolei bardzo często spotyka się z krytyką, zwłaszcza w ostatnim czasie w Stanach Zjednoczonych, to fakt, iż celebryci łykają ozempik jak cukierki i też właśnie w związku z tym utrudniają dostęp osób, które są otyłe lub mają cukrzycę do, do tego lekarstwa i tym samym niejako sprawiają, że właśnie również i cena tego preparatu idzie drastycznie w górę. W tym momencie, mniej więcej w tym momencie, cena za miesięczną kurację Ozempikiem to około tysiąca dolarów i oczywiście to wszystko zależy od tego, jakiego mamy ubezpieczyciela, bo wiecie, w Stanach tam są ci różni ubezpieczyciele i tak dalej. Jednak warto zwrócić uwagę, że ta cena tysiąca dolarów dla jednych wysoka, dla innych niska. Dla bardzo wielu osób jest ceną, którą muszą zapłacić, aby móc w swoim życiu normalnie funkcjonować. W związku z tym, jaka jest cena Ozempiku, w związku z tym, jak niektórzy, którzy mają więcej pieniędzy, zaczęli tego Ozempiku używać, zawrzało. Pojawiło się bardzo wiele kontrowersji. Nagle zaczęto rozmawiać o tym, jak to lekarstwo jest w stanie uwypuklić różnice klasowe, różnice, jakby te nierówności społeczne, które są w Stanach Zjednoczonych. Nagle zaczęto rozmawiać o tym, jak ozempik W chory sposób y, zaczął zmieniać na nowo standardy piękna tak, a, że aż odchodzimy od tego kiedyś popularnego B B L i wielkich biustów w stronę zupełnie bardziej takich, wiecie, wyszczuplonych ciał. Nagle okazuje się również, że ozempik jest jednym z tych produktów, który ma tak bardzo wielką popularność, który ma tak bardzo wielką władzę, że aż jest w stanie wpływać na produkt krajowy brutto niektórych krajów. Swoją drogą, za każdym razem, kiedy mówię ozempik, to mam na myśli nie tylko sam ozempik, ale także jeszcze cztery inne preparaty, ponieważ dokładnie ten sam skład preparatu występuje pod czterema nazwami od dwóch różnych firm i teoretycznie każdy z tych leków jest na trochę inną chorobę. Mamy do czynienia z Ozempikiem, Wegovy, Mounjaro, Rybelsus i jeszcze jednym, którego tutaj nie mam. Jednak ze względu na to, że chyba ozempik miał po prostu najbardziej chwytliwą reklamę, a także ze względu na to, że po prostu no właśnie ta nazwa ozempik stała się niczym Adidasy dla naszych trampek. No i też właśnie w związku z tym, kiedy mówię ozempik, pamiętajcie, że nie mam na myśli tylko tego jednego leku, ale większą ilość substancji, które dostępne są teraz na rynku. No więc właśnie, o co chodzi z Ozempikiem, dlaczego ludzie o nim tak dużo mówią i zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Wielorazówka, od której miałam przyjemność dostać piękne, lniane spodenki na to lato, za co mega im dziękuję, ponieważ słuchajcie, tak w Wielorazówce również można kupić ubrania, można od nich kupić lniane ubrania, lniane ubrania z certyfikatami, takie ubrania, które są ze zrównoważonych produkcji i ponieważ wyprodukowane z lnu bardzo dobrej jakości, wiem, bo mam już jedną koszulę od nich od ponad roku, jestem mega zadowolona. No więc jakby właśnie dlatego wydaje mi się, że również i warte swojej ceny, pomimo tego, że ta cena jest wyższa, ale, jak, ale jakby wiecie, len na ogół jest całkiem drogi ze względu na to, że jest niesłychanie wytrzymały i na ogół lniane ciuchy są w stanie trzymać swój fason i swój świetny wygląd przez wiele, wiele lat. W związku z tym ja właśnie na przykład z mojej lnianej koszuli z wielorazówki jestem mega zadowolona, teraz jestem mega podekscytowana tym, że mam od nich także te spodenki. No i właśnie, polecam Wam korzystanie z mojego kodu Ania dziesięć, jeśli będziecie chcieli również coś od nich kupić, a tymczasem wracamy do odcinka. Hollywood to dziwne miejsce. Wydaje mi się, że ja nie czułabym się tam komfortowo. Jest to miejsce wypełnione ludźmi, którzy w każdym momencie dnia, roku, nie wiem, po prostu w każdym momencie swojego życia chcą wygl- wyglądać idealnie, chcą wyglądać właśnie w taki sposób, aby spełniać obecnie panujące standardy piękna. Te standardy piękna zmieniają się tak naprawdę z tygodnia na tydzień, można by mieć wrażenie. Na pewno zmieniają się z dekady na dekadę i też właśnie w związku z tym na przykład w latach pięćdziesiątych mieliśmy tą figurę na klepsydrę, potem mieliśmy bardziej androgeniczne, bardziej takie chłopięce budowy, potem na początku lat dwutysięcznych Tak naprawdę w związku z tym, że kultura diet była niesłychanie wyniszczająca, pojawiła się tak zwana ciało pozytywność i w związku z tym trochę pełniejsze, większe ciała, bardziej naturalne ciała, zwykliśmy, zwykliśmy mówić, zaczęły się pojawiać. Teraz można by mieć wrażenie, że właśnie w Hollywood te bardziej naturalne ciała no już się wszystkim znudziły i na nowo powraca taka szczuplejsza, smuklejsza sylwetka. W związku z tym, e, jeśli to, co mówią lekarze, w związku z tym, jeśli to, co mówią osoby obracające się w kręgach Hollywood, obecnie ozempik jest łykany przez celebrytów, aktorów i inne osoby, które chcą swoim wizerunkiem zarabiać, niczym cukierki. Ponoć niektórzy celebryci łykają go tak dużo, że aż trzeba robić interwencję, aby namówić ich do tego, żeby przestali. Tutaj na myśl, mam na myśli e, w ogóle jakiś taki, nie wiem, to chyba był odcinek w Keeping Up with the Kardashians, czy jak tam ten ich show się teraz nazywa, kiedy to właśnie jeden z nich, e, Scott Disick, były mąż Kourtney, tego Ozempiku używał bardzo dużo. No nieważne, to był po prostu jakaś dygresja, o którą nikt nie prosił. W każdym bądź razie to, o czym chciałam powiedzieć, to, że osoby, które mają dużo pieniędzy na ten ozempik, mogą sobie pozwolić i też właśnie w związku z tym mogą dużo łatwiej, jeśli znajdą lekarza, który wypisze im receptę, te standardy piękna przy pomocy Ozempiku osiągnąć, a ludzie się wkurzają. Wkurzają się dlatego, że ponoć to właśnie dzięki przez tych ludzi, którzy tak bezmyślnie Ozempiku używają, ludzie, którzy są naprawdę chorzy, dostępu do leku nie mają. I prawda jest taka, słuchajcie, że wielokrotnie raportowano było w mediach, że ozempik się skończył, że Ozempiku nie ma w aptekach albo nie ma w aptekach w danym stanie. I w związku z tym na przykład właśnie celebryci jeździli po całym kraju, aby ten lek dostać i aby móc dalej go łykać, móc nadal, no jakby wiecie, starać się osiągnąć te nieosiągalne sta- standardy piękna. Jednak ludzie im bardziej o tym słyszeli, tym bardziej się denerwowali, ponieważ nierówności społeczne, które w Stanach Zjednoczonych są niesłychanie duże, właśnie ze względu na to, jak bardzo celebryci są w stanie oddać się tego typu obsesjom, jak wydawanie tysiąca dolarów miesięcznie na lek, którego nie potrzebują, zaczęły się uwypuklać. W Stanach Zjednoczonych od wielu lat nierówności społeczne, wydaje mi się, że strasznie intensywnie zaczęły się rysować i to przede wszystkim jest widoczne w takich miejscach właśnie jak Kalifornia, gdzie no, koszty utrzymania są po prostu zupełnie nieadekwatne do tego, jak normalni ludzie tam zarabiają. W związku z tym może słyszeliście o tym, że bardzo wiele gwiazd zaczęło przenosić się z Hollywood. Olbrzymia ilość osób zaczęła się przenosić gdzieś tam do Teksasu, czy do innych, Idaho, czy nie wiadomo jeszcze gdzie. Właśnie po to, aby uniknąć tych bezsensownych kosztów i no jakby na pewno nie groziła im bezdomność, czy Bóg wie co tam jeszcze innego, Ale jednak właśnie pokazać swój przeciw w związku z tym, że te nierówności społeczne, na przykład właśnie w Hollywood, w Kalifornii, są tak niesłychanie bardzo intensywnie, można by mieć wrażenie, pielęgnowane przez ich liberalny rząd. No właśnie, jednak warto zwrócić uwagę, że te nierówności społeczne nie wynikają na pewno w żaden sposób z tego, że ten lek jest dostępny, że ten lek jest nadużywany przez osoby, które są w Hollywood i tak dalej. I wręcz nawet powiedziałabym, że sami celebryci nie są tymi, których powinniśmy obarczać winą za to, że ozempik jest nadużywany, ponieważ jako iż jest to lek na receptę, to przede wszystkim odpowiedzialnością za to, że jest przepisywany osobom, które go nie potrzebują, przede wszystkim powinniśmy obarczyć lekarzy i wszelkiego rodzaju organy, które wydają pozwolenia na to, w jaki sposób leki mogą być przepisywane i na jakie dolegliwości. Ale to, na czym chciałabym się skupić, to fakt, że ozempik bardzo świetnie pokazał, jak intensywnie można kształtować popyt, podaż i swoje zyski, ponieważ tak naprawdę również organem, który za to, że ozempik jest coraz mniej dostępny, zwłaszcza dla osób, które rzeczywiście potrzebują go, aby ułatwić swoje życie ze względu na dolegliwości zdrowotne, są firmy, które te leki jak ozempik produkują. A prawda jest taka, że najprawdopodobniej firmy te nie chcą obniżać cen za swoje leki ze względu na to, iż większe zyski mogą osiągnąć, kiedy jest, jakby wiecie, ograniczony dostęp do ich preparatów, ponieważ wtedy mogą windować ceny w górę i no niejako właśnie zmuszać ludzi, zwłaszcza tych, którzy muszą wydać te pieniądze, aby wydawali nie wiadomo jakie pieniądze, tylko i wyłącznie po to, aby przeżyć z dnia na dzień. I to, tego typu właśnie windowanie cen na podstawie na przykład leków jest według mnie idealnym dowodem na to, że prywatyzacja służby zdrowia nie jest niczym dobrym i że nie powinniśmy dążyć do tego u nas w Polsce, ponieważ właśnie wtedy możemy znaleźć się w dokładnie takiej sytuacji, jak w Stanach Zjednoczonych wiele osób chorych się znajduje, gdzie ceny leków, leków, które w innych krajach, na przykład Unii Europejskiej, dostępne są za kilka złotych, nagle okazują się być warte tysiące dolarów i no właśnie, taki przeciętny pacjent nic w związku z tym nie może zrobić. No może po prostu wyjechać do Europy albo do jakiegoś innego kraju, jeśli tam nie ma prywatnej służby zdrowia, ale też jakby jeśli nie ma pieniędzy ta osoba na to, żeby się leczyć, to nie wiadomo, czy ma pieniądze na to, żeby jeździć po świecie, tak więc no właśnie, jest to sytuacja totalnie patowa. A firmy farmaceutyczne, słuchajcie, zupełnie nie mają skrupułów, zapewne dlatego, że są niesłychanie wielkimi konglomeratami, które bardzo często utrzymują całe państwa. Firma Novo Nordisk, która jest producentem Ozempiku i Wegovy, obecnie w Danii jest odpowiedzialna za to, że nie doświadczyła Dania recesji i to, powiem Wam szczerze, Totalnie, totalnie rozwaliło mi umysł, kiedy przeczytałam. Trafiłam na artykuł na ten temat na Bloombergu. Ja w ogóle ostatnio całkiem sporo czytam Bloomberga. Zawsze myślałam, że jest to takie medium bardzo zbajasowane, a jednak często dają tam informacje, nowości, takie wiadomości, które w innych mediach się absolutnie nie pojawiają. I oto właśnie tam przeczytałam, że słuchajcie, okazuje się, iż to Novo Nordisk właśnie jako jedyne, jako jedyny produkt sprzedawany przez duńskie firmy było w stanie tak bardzo wywindować P K B, czyli produkt krajowy brutto tego kraju, że aż właśnie pomimo ogólnie szalejącej recesji w Danii nadal żyje się dobrze. Zależność niektórych gospodarek, zwłaszcza tej śre-, tych średniej i małej wielkości, od jednego produktu nie jest niczym nowym. Znamy bardzo wiele krajów tak naprawdę, które zależne są od ropy czy od innych tego typu zasobów, aby swoje zyski generować. Jednak wydaje mi się, że dopiero od niedawna jesteśmy w stanie obserwować zależność gospodarek od jakichś takich produktów typu właśnie ozempik, ponieważ jednym z pierwszych przykładów tego typu sytuacji była zależność fińskiej gospodarki od telefonu Nokia, która to była najpopularniejszym telefonem w którymś tam momencie mojego życia na całym świecie i też właśnie w związku z tym była w stanie podnieść standard życia wszystkich Finów w znaczący sposób. Mówi się nawet o tym, że w dwutysięcznym roku Nokia w Finlandii odpowiadała za około cztery procent krajowego produktu brutto i prawie siedemdziesiąt procent wartości całej fi-, fińskiej giełdy. Jednak jako że bardzo często tego typu produkty, zwłaszcza jeśli są z małych krajów, zwłaszcza jeśli są z małych firm, nie potrafią nadążyć za rynkiem, który, jak może wiecie, jest zmonopolizowany przez wielkie korporacje, które zawsze wykupują tych mniejszych graczy, to i również tego typu sytuacja przytrafiła się w Nokii, że została ona wykupiona przez Microsoft, a następnie zniszczona. I zapewne dokładnie tego samego spodziewamy się po, y, Ozempiku albo może nawet całej firmie Novo Nordisk. I jakby, żeby uprzedzić, nie, ja nie wiem o tym, że ktoś chce wykupić Novo Nordisk czy cokolwiek, jednak zdaję sobie sprawę z tego, że ze względu po pierwsze na to, jak bardzo dużo zysków Novo Nordisk przynosi, jak bardzo teraz jest popularnym ozempik, to raczej możemy się spodziewać tej sytuacji. Tak więc jeśli chce, chcecie kupować akcje Novo Nordisk, to wydaje mi się, że nadal jeszcze jest czas, aby to robić. Okej, więc powiedzieliśmy już o tym, że ozempik jest lekarstwem, które pokazuje, jak bardzo nierówne jest społeczeństwo amerykańskie i różnego rodzaju inne społeczeństwa tak naprawdę również na całym świecie. Powiedzieliśmy o tym, jak bardzo ciekawą jest sytuacja, w której firmy farmaceutyczne są w stanie tak bardzo windować ceny swoich leków w państwach, które mają sprywatyzowaną służbę zdrowia, że aż ich leki będą w stanie utrzymać całą gospodarkę jednego małego kraju w Europie.
W którym w ogóle swoją drogą wydaje mi się, że jednak całkiem jest drogo, więc tak naprawdę całkiem intensywnie to windowanie P K B musiało nastąpić. A teraz przejdźmy do tego, o czym bardzo często tutaj mówimy na moim kanale, czyli do tego, w jaki sposób ozempik i cała moda na ozempik, popularyzacja Ozempiku i tak dalej wpływa na kulturę popularną. A wpływa na kulturę popularną, słuchajcie, cała ta historia mega, mega intensywnie, głównie chyba ze względu na to, że ozempikowe ciała mówi się, że wyglądają w bardzo specyficzny sposób. Jest nawet trend na TikToku, który zakłada malowanie się w taki sposób, aby wydawało się, że po Ozempiku jesteśmy. I jakaś część ludzi łączy chęć y, przeprowadzania takich operacji, które nazywają się buccal fat removal, o których również tutaj na kanale mówiliśmy, y, z tym, że właśnie trend na ozempik jest, ponieważ to właśnie wtedy, kiedy przeprowadzi się tą operację, to ma się trochę takie bardziej zapadnięte policzki i w związku z tym na taką szczuplejszą, ozempikową twarz można już jakby wiecie, no można udawać, że taką twarz się ma. Jednak ja tak naprawdę w sumie nie o tym chciałabym gadać, a może bardziej o całym trendzie, który coraz bardziej i intensywniej widzę w mediach społecznościowych na wyszczuplanie swoich ciał i dbanie o swoje sylwetki. Tutaj na kanale mówiliśmy kiedyś o czymś, co nazywało się kulturą diet i według mnie moda na ozempik bardzo intensywnie pokazuje, że właśnie czas na kulturę diet na nowo powrócił, a kultura diet to jest coś mega strasznego, przed czym wszystkich was chciałabym ostrzec. Mówiąc z moich własnych doświadczeń, to muszę wam przyznać, że jako iż ja wychowałam się, byłam nastolatką w czasie kultury diet, to do tej pory nadal oddziałuje na mą psychikę i na moje spojrzenie na kobiece ciała to, jak wtedy mega mnie zmanipulowano do myślenia, że tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy ktoś jest wychudzony, to może nazywać się atrakcyjnym. To jeszcze jakby tego wszystkiego było mało, kultura diet jest mega intensywnie połączona z bardzo dużą ilością zaburzeń w odżywianiu, które nie są niczym dobrzy, dobrym, bo jak ktoś ma zaburzenie w swojej nazwie, to na ogół nie prowadzi do, do niczego dobrego. Tak więc tym bardziej chciałabym was na to uczulić. Czy to ze względu na popularność Ozempiku i zainteresowanie tymi wyszczuplonymi sylwetkami, tak dużo dziewczyn w mediach społecznościowych zaczęło mówić, że odchodzą od różnego rodzaju sportów, które sprawiają, że ich ciała wyglądają na bardziej muskularne i przerzucają się na sporty, które sprawiają, że ich ciała są dużo bardziej wysmuklone, przy okazji też właśnie modyfikując sposoby, na jakie jedzą. Najprawdopodobniej. Czy modyfikowanie sposobu, na który jemy, jest czymś złym? No teoretycznie nie, jednak tylko i wyłącznie do momentu, kiedy rzeczywiście mamy wiedzę, aby tą modyfikacją się zająć. Kiedy już z kolei zaczynamy śledzić różnego rodzaju diety, które nie do końca wiemy, czy na pewno dopasowane są do naszego ciała, czy na pewno dopasowane są do naszych potrzeb, czy na pewno są dostosowane do tego, w jaki sposób my żyjemy, jak jesteśmy aktywni i tak dalej, no to już wtedy nie do końca możemy sobie zrobić coś dobrego, a czasem wręcz możemy sobie zrobić krzywdę.
To, co najbardziej martwiące dla mnie w całej tej historii, to fakt, że według mnie zawsze myślałam sobie, że dla Gen Z, czyli dla tak zwanych Zetek, zmarszczki są tym, czym dla nas była kultura diet. I naprawdę z niepokojem obserwuję, że nasza kolejna generacja, a także właśnie też nawet te ostatnie pokolenia Zetek, będą już miały na nowo tą kulturę diet wciśniętą w pakiecie standardów piękna jako coś, czego trzeba przestrzegać, aby być pięknym, aby być atrakcyjnym, aby być akceptowanym i tak dalej. Jednocześnie też nadal mając ze sobą w pakiecie obsesję na punkcie zmarszczek, na punkcie odmładzania się i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym chciałabym zaapelować do Was wszystkich, abyście jednak wybrali ciało pozytywność, abyście jednak kultury diet nie followowali, abyście nie dali się zwieść, ponieważ ozempik, które wydaje się być lekarstwem cud, tak naprawdę cudów nie robi, tak naprawdę jest to lekarstwo, które ma nam czymś pomóc, jednak warto pamiętać o tym, że przyjmowanie Ozempiku bardzo często łączy się z efektem jojo w momencie, kiedy z Ozempiku zrezygnujemy, ponieważ ozempik nie zmienia naszych nawyków, a tylko w momencie, kiedy go bierzemy, zmienia niejako, wiecie, skład chemiczny naszego ciała i też właśnie tym samym sprawia, że przez jakiś czas chce się nam jeść mniej, ale kiedy tylko przestaniemy go brać, zaczynamy znowu jeść więcej. No więc właśnie, na to wszystko warto zwracać uwagę, na to wszystko warto uwagać i też yy, na to wszystko trzeba uważać. I też właśnie w związku z tym mam nadzieję, że po tym wideo będziecie dużo bardziej świadomi, dużo mniej skłonni do tego, aby tego typu eksperymentu, eksperymentalnych y, lekarstw używać, zwłaszcza bez kontaktu z lekarzem, zwłaszcza na tak zwane żądanie brać je od jakichś swoich zaprzyjaźnionych ludzi, którzy recepty mogą wystawiać i tak dalej. I mam nadzieję, że również to wideo Wam się podobało i że dziękuję, że wytrwaliście do końca. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!